Hej, jak tam? Dzisiaj stworzymy nowy świat i będziemy na nim grać w jakiś adventure czy coś. Dobra, on będzie się nazywać Nowy Adventure z YouTube. Dobra. No coś się długo ten stwarza świat. O, już. <clears throat> Jak widzicie, mamy X-raya. Ups. No, o. Tylko w tym odcinku w ogóle nie będziemy używać, ponieważ nie chcę, żebyście mnie uważali jako cheaterzy. A teraz pójdziemy sobie... No poczekajcie, muszę sobie na chwilę wrócić X-raya, bo mnie laguje. Okej. What the... Czekajcie. Dobra. I jak znacie jakieś fajne serwery i ten, to mm, no napiszcie mi w opisie czy coś. Zrobimy crafting. Patyczki. Crafting i patyczki. Teraz kładziemy sobie crafting. A zapomniałem o skrzynce. I tak nie mam myszki. Muszę sobie kupić. Wow, ale laguje. O, fajne rzeczy. No to... To tak to to... Mm, nie mamy na razie co robić. Jakbyście wiedzieli na przykład na następny odcinek, żebym zbudował na przykład jakiś tam ten, jakiś parkour i, albo ściągnął jakiś parkour czy coś, to mogę wam ściągnąć i zagram.
To tylko chciałem tak, tak się ten, że będę nagrywał filmiki i takie ten. To mm, będą może filmiki co dwa dni albo co więcej, bo mm, ten, no po prostu nie wiem dlaczego, ale tak będzie. Żebym mógł zaplanować sobie, co będziemy robić. To dobra, narka. Tu był Karas sześćdziesiąt cztery.